Panie Rafale, nadal znajdujemy się przy ulicy Witosa i nadal pada.
I nadal pada.
I mamy naszą żarską Wenecję, ale chciałbym panu pokazać coś nader
Interesującego, fascynującego wręcz.
fascynującego, dokładnie, bo Żary to jest bardzo fascynujące miasto. Mamy tak, krzywe drzewo w Żarach, mamy mosty
O, nie jedno. W którym płynie woda górą.
górą, nie pod mostem, tylko mostem, a tutaj mamy taki fenomen, że woda sobie płynie też oczywiście równo.
Mhm.
O, proszę bardzo. I teraz zobaczmy, tutaj wydano niemałe pieniądze na przebudowę tej drogi. O tej drodze moglibyśmy dużo, dużo rozmawiać, ale nie będziemy wchodzić w szczegóły. Dlaczego? Dlatego, że pozostawimy to naszym włodarzom miasta, którzy tak bardzo tutaj o tym mówili, że jest tu potrzebna ta przebudowa. No bo jest potrzebna. Czy była potrzebna? Sami Państwo zobaczcie. Jest to fenomen naszego miasta, że
Kolejny.
woda zamiast spływać do studzienki, po prostu ją omija, a tutaj akurat jesteśmy na samym przejściu dla pieszych.
Studzień. Omija ją. Proszę zobaczyć, jak pięknie ją omija.
No i jak tu przejść, panie Rafale?
No i tutaj po tym błotku tu warto pokazać, co tu się dzieje.
Jak ja mam tutaj teraz przejść?
Oho, ho, jaki skok.
Takimi skokami trzeba przechodzić. Niech pan uważa, bo nas zaraz ochlapią, zachlapią. O, proszę, tak to wygląda właśnie.
No i to wszystko sobie tutaj pod wiadukt spływa, a przecież miało być lepiej. Zostały wydane poważne publiczne pieniądze.
Tak, ale panie Rafale, przecież oczywiście to jest wina konserwatora zabytków, który nie pozwolił na likwidację tej kostki tutaj.
O, pewnie. O tak, O tak, tak, tak.
A jakby pani wojewódzka konserwator zabytków pozwoliła ściągnąć tą kostkę, położyliby tutaj piękny asfalt, wycięliby jeszcze pozostałe drzewa, które tam rosną, to by wody tu w ogóle nie było.
Tak. <laughs> No ja się obawiam, że tej wody byłoby więcej, bo ta kostka została odsłonięta, to prawda, ale przecież tu się niewiele zmieniło. To dopiero po przebudowie pojawił się ten problem, bo akurat pod tym wiaduktem to rzadko kiedyś stała woda, to nie to co na tunelowej. Także no to jest no nie, właśnie kolejny rzadki fenomen, że teraz nagle tutaj pojawia się kolejny problem z odprowadzaniem wody.
Wód deszczowych. Dokładnie. Być może burmistrz miasta spojrzy na ten filmik
O, tutaj widać, co się dzieje, jak samochód jedzie, ile jest wody. Także nie trzeba być tutaj chyba budowlańcem, żeby zobaczyć, że coś tu się nie zgadza, coś tu jest nie tak.
i... Ale to są Żary, pamiętajmy, jesteśmy w Żarach, gdzie woda płynie mostem, a nie pod mostem. I tak samo w tym miejscu, tak? Woda zamiast spływać do studzienki burzowej, płynie sobie dalej drogą. Piesi, dobrze, że tędy ich jest niewielu.
Niewielu na razie.
Nie muszą...
Skakać.
O, to było bardzo fajne zagranie tego kierowcy, no ale trudno, no.
No, to są żary.
Nic z tego, to są Żary. Pamiętajmy, że to są Żary. Żary tu chcą żyć.